Witam wszystkich entuzjastów gier strategicznych i nie tylko. Zapraszam na kolejny odcinek z grą Cywilizacja 7. Tym razem jesteśmy już w mieście Pataliputra, które zostało niedawno odbite. Pozostaje nam tylko jeszcze ich ostatnie miasto, Suvarnagiri. I w tym kierunku też będziemy się przemieszczać. Tutaj mamy jednostkę, która jeszcze ma ruch. Pójdziemy nią do przodu. Pozostałe jednostki już swoje funkcje wykonały, dlatego nie ma tutaj innej możliwości. To też nie ma ruchu. Ten jeszcze ma nasz zwiadowca. Możemy go wrzucić tutaj do przodu. Niech idzie i szuka, co jest. Musimy się jeszcze zdecydować, czy Pataliputra dojdzie, wejdzie do naszego imperium i <laughs> odpowiedź jest bardzo prosta. Oczywiście, że tak. Ma tutaj do tego jeszcze wiszące ogrody, dlatego świetne miasto z dużą ilością budynków, także podoba mi się. Później sobie jeszcze obejrzymy, jak te budynki są porozmieszczane, czy w miarę sensownie. Zachowaj osiedle, oczywiście zachowamy. Jesteśmy jeden ponad limit. Do tego możemy dać naszemu dowódcy jeszcze dodatkowy awans. Robimy szturm plus 2 siły bojowe jednostek dystansowych. Będą nam potrzebne. Tutaj nic nie zrobimy niestety. Ten musi wrócić i się leczyć, bo go wulkan na niego spadł. <laughs> Lawa się wylała. Stolica Mauriów została zdobyta przez Persję. To się zgadza. Inny przywódca rozpoczął przedsięwzięcie wspólnie z tobą i wulkan wybuchł. Ok. Jedźmy w takim razie dalej. Tutaj nastąpiła klęska żywiołowa, linia szkwału. Przejdziemy sobie, moi kochani, w takim razie znowu do naszej Pataliputry. Tu mamy naszego generała. Przejdziemy nim tutaj do środka. Raz, dwa, trzy, cztery jednostki mamy. I teraz powinien być w stanie je ze sobą zabrać. Czy tak się stało? Tak. Nawet wziął naszego zwiadowcę. Ok. I ma jeszcze dwa ruchy. Ma jeszcze dwa ruchy. No dobrze, niech idzie w takim razie. Niby droga jest, ale powoli się porusza. Parsa. Parsa może wybudować ogród. Pamiętacie może, mieliśmy wtedy plus 3 do ogrodu. Teraz mamy już możliwość plus 6, ponieważ nasze miasto rozrosło się i jest w miejscu, w którym są 3 przybrzeżne pola. Każde przybrzeżne pole daje plus 1 do żywności. Mega, mega dobra sprawa dla Parsy, żeby się szybko rozwijała.
Tu jedną jednostką pójdziemy sobie jeszcze do góry, żeby wspierała, a jedna pójdzie do tyłu tutaj na ewentualne wsparcie, obronę, gdyby ktoś nas zaatakował. Tutaj kolega ma się leczyć. Ten też ma się leczyć. Następna tura. Jedziemy. I tutaj w takim razie tak. Najpierw przejdziemy sobie naszym dowódcom. O, i tutaj widzimy słonia bojowego. Tutaj widzimy słonia bojowego. To nie jest słoń bojowy. Co to jest? To jest specjalna jednostka. Nagarika to jest ich osadnik. Także widać, że chcą wybudować jeszcze jedno miasto. A ten może tutaj przejdzie. Także w przyszłej turze możemy się rozłożyć tutaj. Tam jest tylko w którym miejscu. Atak na to miasto nie jest taki prosty i nieoczywisty. Dobra, następna tura. Ty sobie czekasz. Następna tura. Poszedł. Mam nadzieję, że nie założył tam miasta. Ma ofertę pokoju. No niestety, kolego, ale my mamy inne plany. Odrzucimy.
Wiatrem gnany wśród morskiej piany, statek bruzdę w falach orze.
Mamy keje, zaokrętowanie i plus 1 żywności.
Nikt jeszcze dotąd tutaj przed nami nie wszedł w to ciche morze.
To dobrze. Także musimy się rozłożyć. I żeby się rozłożyć, to weźmiemy tak. Przejdziemy o jedno. Przejdziemy o jedno. Powiemy, żeby się tutaj rozłożył. Tutaj jednym naszym nieśmiertelnym postaramy się zaatakować tego osadnika, żeby nie tworzył kolejnego miasta. Tu jest jeden łucznik, może już strzelać. Poza tym mamy nieśmiertelnego, niech idzie tutaj. I jeszcze jeden łucznik, ok. W tej turze nie będzie mógł nic robić, ale w następnej już tak. I zobaczymy, jeszcze mamy zwiadowcę. Niech on sobie tutaj podejdzie i zobaczy, co się dzieje.
Świetnie. Możemy wesprzeć. Obie cywilizacje otrzymują 3 do zadowolenia na turę w swoich miastach. To jest tylko 3 na jedno miasto u nas, to jest za mało. To nie akceptujemy tego. Nie akceptujemy tego. Zobaczcie, tutaj już mamy minus 2. Albo on wydaje punkty, albo za to, że zburzyliśmy jedno miasto. Niestety nie jest tutaj to pokazane, od czego, dlaczego to mamy, z jakiego powodu, ale trudno. Jedna ważna informacja. Te punkty, które dostaliśmy za to, że tutaj w tym miejscu zniszczyliśmy miasto, to minus 1 do tego wsparcia wojskowego, wojennego, to jest tylko i wyłącznie na jedną epokę. To nie przechodzi do kolejnej epoki. Ok. Cóż możemy w takim razie zrobić? Tutaj chcieliśmy walutę, żeby przejść do inżynierii. Dobra. Tutaj ten może się dalej poruszać. Nie wiem, czy nam się bardzo przyda. Zobaczymy. Tutaj kolega musi czekać. Kolejna tura. Ok. Nie założył jeszcze miasta. Bardzo dobrze i bardzo dobrze. I nie ma już osadnika. Dostaliśmy do tego jeszcze punkty kultury. 15. I teraz tutaj zaczniemy zabawę. Jeden strzał. Nasz łucznik został troszkę po głowie, ale my mu tutaj damy strzał. I tym możemy tutaj zaatakować. Bardzo dobrze. Ten tutaj może też podejść. A, jednej rzeczy nie zrobiliśmy. Nasz generał powinien dostać punkty, a nie dostał. Także w następnej turze musimy o tym pomyśleć. Dobra. Tu sobie pozwiedzamy tereny, chociaż je niby już znamy tutaj. Ten jeszcze muszę strzelać. Ok. Ale tak to wszyscy już tutaj swoje strzelili. Ok. Dobra. Czekasz. Kolejna tura. O, co się stało?
Lepiej żyć w surowej krainie i rządzić, niż uprawiać bogate równiny.
Zmień doktryny. Plus 2 do złota we wszystkich osiedlach, plus 1 do ruchu, plus 3 złota za każde miasteczko. To by było dobre.
To by było dobre. Do szkolenia jednostki piechoty, nie, na razie tego nie robimy. Jednostki piechoty, jednostek dystansowych. Tego nie robimy. Bierzemy złoto na każde miasteczko. Miasteczek mamy na razie sporo. Podczas obrony przed atakiem. O, zniszczyli nam. Prowadził wróg Imperium, jednostka łuczników, twoi łucznicy zostali zniszczeni. Ach, szkoda. No nic, tak to bywa. W takim razie my teraz tak. Jeżeli tym podejdziemy, tutaj nie może stanąć. Tu może ewentualnie stanąć. Będziemy mieć dwie osoby, które staną punkty. Mam nadzieję. 3PD. Też 3PD. I sobie wejdziemy tutaj.
अभी चरई चक्का हमरा ऊपर से गुजरते।
9PD. I teraz płonące koło przejeżdża po mnie. Oj, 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 oj. Bardzo nam przykro, ale założenie miasta koło nas nie było dobrym rozwiązaniem, tak ci powiem szczerze, Asioka, bo tutaj to zupełnie nie pasowało, także nie mieliśmy innego wyjścia niż po prostu wziąć to, co do nas należy. Tutaj jest świetne, zobaczcie pole. 3 do żywności, 5 do produkcji i 1 do zadowolenia. I to miasto musimy też zburzyć. Niestety zadowolenie mamy bardzo niskie, mamy 2 ponad limit, ale to się poprawi i to już niedługo. Zaraz wam pokażę. Jak wejdziemy, o, po 10 turach dostaniemy 1 do limitu osiedli. Ale może jakiś bonusik tu jeszcze wpadnie nam. Albo coś wybudujemy, co nam będzie poprawiać to, na przykład tutaj, pomnik. Za każdą sąsiadującą górę, cud natury i tak dalej. I cud normalny. Zrobimy pomnik. I ten pomnik zrobimy, moi kochani, tutaj koło tej góry, bo tutaj nie ma innego lepszego miejsca. Ewentualnie tutaj by można było zrobić. Ewentualnie tutaj by można było zrobić. 1, 3, 1. Jest jeszcze do tego dochodzi jedna nauka. Tu możemy coś innego jeszcze wrzucić. To tutaj zrobimy pomnik, bo to jest za przynależność, za sąsiedztwo z naszym miastem, z naszym centrum. Okej, dobra. Cały czas tu są problemy, bo niestety, ale Ekbatana się bardzo słabo rozwija. Są jeszcze dwie tury niby i tu musimy koniecznie tego wielbłąda złapać. Inaczej nie będzie dobrze. I tutaj by było bardzo dobrze zrobić Spichlerz. 220 punktów za... Znaczy punktów. <laughs> Złota. 220 złota. W przyszłej turze możemy tutaj zrobić spichlerz. Albo się zastanowić, czy to nie zamienić na miasto. Bo tutaj jest 400, to jest bardzo drogie. Pataliputrę musimy zamienić, to na pewno. Kosztuje 400 też. No a oni będą tutaj zniszczeni. To trwa też 15 tur? Wow. No nic. Dobra, nasze jednostki mogą wracać. Niech tutaj niech wrócą razem z generałem. Zmienił stosunki między nami. Zobaczmy. To jest on. Jak to wygląda tutaj? Osiedlenie się zbyt blisko stolicy innej cywilizacji, wyeliminowanie innej cywilizacji. Ach, za to dostaliśmy minus. Ok, ten też ma za wyeliminowanie innej cywilizacji. Ok, ale tylko 10, także to nie jest jakiś strasznie duży problem moim zdaniem. Zobaczmy, czy tutaj się uda przejść. Ok. Także to jest jedna. Przyjaźń na neutralność, ok. Jeszcze nad tym popracujemy, bo będziemy wysyłać do nich naszych kupców i powinno się poprawić. Stolica Mauriów została zdobyta przez Persję, to się zgadza, i Asioka, obrońca świata, został pokonany. Ok. Jedziemy dalej. Na razie nic złego się nie stało. Jeden został pokonany, a oni w zasadzie w dalszym ciągu są z nami za pan brat. Ustawmy się tutaj tak, żeby ich wszystkich zabrać. Mamy... Niech on tutaj przejdzie. Ach, nie ten, nie ten. Tutaj miał nasz generał przejść. Raz, dwa, trzy. Trzy jednostki. Raz, dwa, trzy. Troszkę mało. Wydawało mi się, że mieliśmy... Ach, tu jest jeszcze jeden. Tego tutaj, tym tutaj podjedziemy. Tylko ten już nie ma ruchu. Także w przyszłej turze się wszyscy przyłączą i pójdziemy z powrotem do domu. Dlaczego nie? Można tak zrobić. Gdzie tu jesteś? Ekbatana. Ekbatana ważne na naszego tutaj wielbłądzika. Wejdziemy sobie w takim razie tutaj, weźmiemy to, weźmiemy wielbłąda tutaj i teraz wszystkie rzeczy tutaj wrzucimy. Mamy postęp, zyskujesz jeden punkt atrybutu ekonomicznego i spuścizny ekonomicznej.
Ale jeszcze jedno zostało. Zobaczmy. Plus 2 do produkcji w stolicy, do produkcji w każdym innym mieście. Zobaczmy, co nam tutaj najmniej daje. W zasadzie to 10 do nauki w tym momencie jest naprawdę niewielkie. To jest tylko jedna nauka do przodu. Jest na szkolenie jednostek, to na razie nie. Weźmiemy sobie to. Na razie jednostek nie robimy. Nie są nam potrzebne. Ekbatana. I Ekbatana, w Ekbatanie można już zmienić jej skupienie tak zwane. Czyli tutaj rozwój miasta, miasteczka. No i trzeba się naprawdę zastanowić, jak to zrobić. Mi się wydaje, że powinniśmy zrobić raz, dwa, trzy miasta, a tu będą wspierające je osady. Tu jeszcze jedna osada musi powstać. Mam nadzieję, że nam się to uda zrobić, nie wiem, może nawet i w tej epoce. Tutaj będzie zamieniona też na osadę i będą działać na te wszystkie miasta. Tego nie będzie, ale to nie będzie duży problem moim zdaniem. Ewentualnie tu się to kiedyś jeszcze postawi. Na razie, tak jak mówię, nie mamy limitów. Trudno jest coś tutaj wymyśleć sensownego. Ok. Nasz ma ruch, wszyscy mają ruch, ok. Także weźmiemy naszego Hazarapatisa i damy mu to. Także wszystkie jednostki wziął i proszę, wracasz do domu. Znowu jakiś wybuchł. Możliwe, że ten. Pomoc wojskowa została ukończona. No i bardzo dobrze. I bardzo dobrze. Teraz możemy zobaczyć, czy jeszcze ewentualnie coś możemy, może z tym drugim. Wymiana kulturowa na przykład, proszę bardzo. Możemy takie rzeczy robić. To nam na pewno pomoże. 29 na plus i jest ok. Jedźmy dalej. O, mamy w końcu Dzień Uwielbienia Rady. Ej, teraz tak, jeżeli chodzi o produkcję, to tak, w Parsie będziemy na pewno coś produkować. W innych miastach na razie nie, ale już kasę byśmy prawie mieli na te inne miasta. Jeszcze tylko dwie tury i ten Ekbatanę weźmiemy jako miasto. Tak mi się wydaje. Bo tutaj jest ten cud natury, także tu jest dość dobre miejsce, są surowce. Mało żywności jest tylko, ale też sobie z tym poradzimy. Też sobie z tym poradzimy.
Dobra, czyli w tym momencie dajemy jeszcze plus 20% do żywności. I możemy dodać nam złota we wszystkich osiedlach. Żeby będziemy mieć trochę więcej kasy. I teraz tak, co my tutaj możemy ciekawego wymyśleć? Osadnika nie. Pairidaeza. Daje plus 1 do kultury i plus 1 do złota. Unikalne ulepszenie Persji, budowla niezwiązana z żadną epoką, nie usuwa z pola premii magazynu. Nie może sąsiadować z inną Pairidezą. Także tutaj wam powiem, że to nie jest dobre rozwiązanie. Na razie przynajmniej nie widzę tutaj dobrego rozwiązania. Możemy zacząć budować bramę wszystkich ludów, bo do tego mamy 30% bonusu. I dać ją w miejscu, które będzie jak najlepsze, jeżeli chodzi o wspieranie. Tu jest centrum. Tu jest centrum. Jeżeli byśmy dali w tym miejscu, to tu dookoła możemy wybudować budynki. I dostaniemy bonus właśnie z tej parsy. Także to nie jest złe rozwiązanie. Także weźmiemy sobie to tutaj, włączymy. 9 tur. Wygląda dobrze. Jeszcze raz sprawdzimy Ekbatanę. 350 kosztuje już tylko. Także za turę zmienimy to na miasto. A tego kolegę zmienimy mu, ma 11,3, zmienimy mu na rolnicze miasteczko i on będzie przesyłał żywność do tego przyłączonego miasta, a przyłączone miasto będzie w tym przypadku, zaraz zobaczymy, on jest tu przyłączony, jest. Do Parsy będzie ta żywność szła. Co nie jest złym rozwiązaniem. Także weźmiemy sobie, jaki on ma, jaki on jest duży, ma 7. Możemy ewentualnie jeszcze poczekać 3 tury i dopiero po 3 turach zrobić, jak już będzie miał 8. To zrobimy jeszcze jakieś jedno dobre pole żywnościowe i wtedy go zrobimy takim dostawcą żywności do Parsy. O, to jest chyba dobre rozwiązanie. Tutaj kolega idzie dalej. O, tutaj są jakieś legiony. Bo mamy tutaj Rzymian. Zobaczcie, jak oni mają mało miast. Ten ma 2 miasta, ten ma jedno miasto. A tamten już w ogóle nie ma żadnych miast.
Dobra. Teraz tutaj ważne, chociaż nam to w tym momencie aż tak bardzo nie jest potrzebne, to żelazo, bo nie mamy żadnych bitew, wojen. Dobrze by było dostać to 10% do kultury ewentualnie. I tutaj też są dobre pola do produkcji i do wszystkiego. Także to jest mega fajne miejsce. Nawet można by się było zastanowić, czy z tego nie zrobić miasta. Zobaczmy, jaka tu jest produkcja. 11 i tu 11. Także to jest naprawdę mega mocna sprawa przez ten wulkan. Mega mocna sprawa. On dopiero ma wielkość 4, a już taki mocny. Dobra, jedziemy dalej. Tutaj mamy stosunki z Machiavelli zmieniły się z neutralność na przyjaźń. No, jak szybko się to wszystko zmienia. Mamy wsparcie przedsięwzięcia z inną cywilizacją, cel przywódcy, przedsięwzięcie z inną cywilizacją, ok. Także tu wygląda to wszystko dobrze. Ten teraz wybuchł tutaj. Także to jest, to w sumie nawet naprawdę można by było z tego miasto zrobić. Zastanowimy się jeszcze nad tym, co z tym fantem zrobimy. Cóż on chce? Pomoc wojskową nie chcemy. Dobrze by było wysłać jakiegoś człowieka, tak zwanego kupca. Zobaczmy, jak to jest. Czy my już mamy kupców? Powinniśmy mieć na pewno. Gdzie są ci kupcy? Nie, kupcy są pewnie tutaj, w tym drzewku. Zobaczmy. Nie, nie mamy jeszcze kupców. Dopiero kupców musimy wynaleźć. Teraz robimy tą ideę, żebyśmy dostali +1 do limitu osiedla, to jest ważne. Tu jest drugi limit do osiedla, też by było fajne, ale nam nie jest potrzebne. Bo to miasto jest za 4 tury, a to za 5 przejdzie do nas. Nie, za 10 tur, przepraszam. Właśnie, które jest które? Otwarty ocean, okej, nie wiadomo. Zobaczymy. Na pewno możliwe, że za 4 tury będzie zniszczone, tak mi się wydaje. Tutaj chcą zadowolenie? Nie. Zadowolenia nie. Mamy tylko plus 8 wpływów na turę. Mieliśmy już więcej. Coś się zlikwidowało, tylko nie wiem co. Mieliśmy chyba 12, coś mi się wydaje. Ok, przejdźmy tutaj, zobaczmy, co tutaj tak ciekawego jest. Tutaj się robi nasza brama wielkich ludów. Tutaj są jeszcze dwie tury. Poczekamy.
Coś się stało. Mauzoleum Teodoryka zostało ukończona budowla. Tutaj wybuchł wulkan. Elefant osiągnął ważny cel cuda starożytnego świata. Inny przywódca rozpoczął przedsięwzięcie wspólnie z tobą. To wiemy. Teraz tak, tutaj ważna sprawa jest. Pasagady. Pasagady to są ci, którzy będą później dostarczycielami właśnie żywności. Także tutaj sobie to jest fajne miejsce. 4. Zróbmy to. I weźmiemy z Pasagady zrobić właśnie dostarczyciela, czyli rolnicze miasteczko. Proszę bardzo. Ma 18 pożywienia i to 18 pożywienia można sobie teraz tu wejść jeszcze raz. Idzie do Parsy. Czyli nasza Parsa dostaje 18 pożywienia więcej, ma już 53. Także to jest dobra, dobra sprawa. No i właśnie jest pytanie, co z nim zrobić. On jest jeszcze za mały, żeby dostał takie zadanie, które ma 4, musi mieć 7, ale on tutaj już nieźle daje. I tutaj by można było ewentualnie wykupić spichlerz za 220, ale zanim to zrobimy, to jednak zrobimy z tego miasto. On ma tutaj po pierwsze właśnie dużo nauki. Każde pole tutaj to jest nauka, dwa razy nauka, z tego, że mamy ten wielki kanion. Tu jest dużo miejsca, żeby się rozwijać. Nie ma żadnej dzielnicy, tylko że tutaj żeśmy z tymi dzielnicami słabo zrobili, bo one, znaczy z tymi dzielnicami wiejskimi, to jest tutaj nie za dobrze zrobione. Będziemy musieli chyba nadbudowywać i je zamieniać, z tego co wygląda. Pytanie jest, czy to trzeba będzie sprawdzić. Pytanie jest, czy jeżeli tutaj postawimy dzielnicę miejską, czy dostaniemy te dwa punkty nauki? Tego nie wiem, to trzeba będzie sprawdzić. I to zaraz sprawdzimy, ale już w następnym odcinku. Także dziękuję Wam za uwagę. Fajnie, że oglądaliście do tego momentu. Jeżeli Wam się spodobał filmik, to dajcie łapkę w górę. Napiszcie też może komentarz jakiś, bo coś mało komentarzy jest do tych filmów. I poza tym, jeżeli ktoś nie subskrybował kanału, to też zapraszam do zrobienia tego. A tak poza tym nie pozostaje mi nic innego do powiedzenia, jak cześć, ciao, pozdrawiam i pa pa.